Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxi kropka i o. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Cześć, z tej strony Mike, witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii NewsFlash. I tym razem, czy to będzie nowa nadzieja dla Cryptopii? Tym klasycznym tytułem rozpoczynamy ten odcinek. Dlaczego? Dlatego, że na Cryptopii pojawiły się nowe informacje, które już Wam w tej chwili pokazuję. Tak, jest to właściwie update informacji. Jak wejdziemy wcześniej na Twittera, tak, że update'ujemy wszystkie portfele, zabezpieczamy je jeden po drugim, aby giełda była w pełni bezpieczna, gdy wznowimy już trading. Więcej update'ów, więcej update'ów pojawi się później, sprawdzajcie naszą stronę. No i oczywiście później pojawił się ten, to było, to było dziewięć godzin temu, siedem godzin temu pojawił się kolejny, kolejny update. Ponieważ powstają nowe portfele, powstrzymajcie się od składania depozytów na stare adresy. Nie wiem, kto miałby wpaść na pomysł, żeby robić depozyt na adres giełdy, która nie działa. Więcej informacji jutro, patrzcie na naszą stronę. Także, czy jest to nowa nadzieja, czy jest to, czy jest to nowe rozdanie, nowe rozdanie dla Cryptopii, tego tak naprawdę, tego tak naprawdę nikt nie wie. No cóż, możemy powiedzieć tylko w ten sposób, że będziemy na to wszystko patrzeć, będziemy to wszystko obserwować. Jeżeli będą jakiekolwiek nowe newsy, jeżeli Cryptopia będzie kontratakować, to na pewno nagram kolejnego newsflasha, dam Wam znać o tym, jak to wygląda. Czekamy niecierpliwie. Dla mnie coraz mniej wygląda to na exit scam, a coraz bardziej wygląda na to, że giełda chce wrócić i chce to załatwić profesjonalnie. Zobaczymy, mogę się mylić. No cóż, czekamy cierpliwie i tak nie mamy innego wyjścia. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.